Bart, jak żyć? Ciągle to słyszę. Albo jak osiągnąć taki mental, taki dystans do wszystkiego. Żyj po swojemu. Żyj tak, jak ci podpowiada twój wewnętrzny głos, którego kurwa nigdy nie zazwyczaj nie słuchacie, bo go zagłuszacie tym całym chaosem dnia. Większość z was nie umie nawet siedzieć w ciszy. Ja głównie spędzam czas w ciszy i samemu. Bo jestem tak kurwa przebodźcowany. Każdy wymaga osoba uwagi. Ja wiem, że jesteśmy głównie jednostką stadną i żyjemy w stadach. To tylko samotne wilki, bardzo silne jednostki potrafią żyć samemu. Dlatego trzeba mieć wyrobiony mocny mental. Ale wtedy, w takich warunkach właśnie, odnajdujemy siebie, swoje jestestwo. To, po co tu jesteśmy. Jak masz znaleźć, kurwa, odpowiedzieć sobie na te kluczowe pytania, będąc codziennie w Matrixie, kurwa. Od rana do wieczora, przebodźcowany. Weekendy przychodzą, no to korzystajmy, kurwa, chodźmy na imprezę. Bawmy się, bo przecież życie od tego jest. Oczywiście, że jest. Każdy robi, co chce. I właśnie to jest piękne. Nie doradzamy, ja nikomu nie doradzam. Ja tylko mówię, co ja robię i jakieś tam te swoje doświadczenia. A wy zrobicie coś z tym bądź nie, tak samo. Albo będziecie to oglądać, albo nie. Nikt was do niczego nie zmusza. Ja robię swoje i cały czas lecę po swoje. Patrzcie się. Tak się lata. Piękny port.